Witam Was w moim drugim gameplayu. Tym razem nakręcimy gameplay z gry EverQuest dwa Extended Beta. Jest to darmowa wersja gry EverQuest dwa. Ok, włączę się, poczekamy chwilkę. Ok, to jest moja postać. Ma już trzeci poziom doświadczenia. Ale pokażę wam, jak się robi postać od nowa. Ok, klikamy Create Character. Mam do wyboru cztery klasy. Jak tu widzicie. Każda klasa ma dwie podklasy. Dobra, weźmiemy na przykład to, pyk, next. Tu macie do wyboru wygląd swojej klasy. Są przeróżne do wyboru. Jak widzicie, te dwie są do kupienia, no jest to darmowa wersja. Tak samo tutaj całe. Te wszystkie wyglądy są do kupienia. O, nawet jakaś wróżka. Dobra. Weźmiemy sobie to, next. Macie włosy, macie kilka fryzur do wyboru. Ciało, kolor waszej skóry. To są wasze uszy, a tu ich rozmieszczenie. To jest, nawet powiem wam, że nie wiem, co to jest, więc nie będę mówił, żeby was nie mieszać. A to jest od oczu. Ok, klikamy next. Wybieramy, gdzie mamy postać się stworzyć. Mamy do wyboru cztery miasta. Weźmiemy na przykład to. Ok. No i można, wpisujemy imię. No i klikamy tutaj, nam wybiera samo. No i klikamy play. Ja nie będę grał od nowa, pokażę wam już na mojej postaci stworzonej. Dobra. Klikamy play. Za chwilkę się włączy. Ostrzegam, że nie mam całej gry ściągniętej. Widzicie, to się coś jeszcze ściąga. Więc może mi trochę tam ciąć czy coś w tym stylu. Lub się długo ładować. No, włącz się w końcu. dziewięćdziesiąt osiem procent się zatrzymało, no to jest chamstwo. Ojejku, ściąga się. No osiem mega, to szybko zleci. Wytrzymajcie ten kawałek.
A EverQuest dwa jest od firmy Sony Entertainment. Bardzo mnie to zdziwiło, gdy zobaczyłem Sony, że to stworzyło tą grę. Prawdę mówiąc, nie wiedziałem, że Sony Entertainment tworzy gry. Byłem przekonany, że Sony to jest od PlayStation, od, od, od aparatów i tak dalej. A tu nagle patrzcie gra. Jeśli byście chcieli zagrać w grę w pełni ze wszystkimi możliwościami, to musicie zapłacić. Suma jest chyba niewielka z tego, co widziałem. No ale ja będę grał na razie na wersji darmowej. No jejku, kiedy to się włączy? Okej, włączyło się. To jest pomoc, tutaj macie wszystko pisane, co można kupić w sklepie i tak dalej. Dobra, jak widzicie, grafika jest dobra. Mnie, prawdę mówiąc, nie zachwyca mnie, no ale ujdzie. Dobra. Klikamy tutaj. To jest wasze okienko od postaci. Tutaj macie wszystkie itemy, które nosicie na sobie. Tu macie wasze skille, combat, i tak dalej. Opcje, pyk. Ja gram Guardianem, widzicie. To są wasze statystyki i tak dalej. Dobra. To są wasze atrybuty, które posiadacie teraz. Tutaj macie skill, których używamy w walce, tam bufy i tak dalej, jakieś tam walnięcia z miecza. To są też tutaj mam skille wpisane swoje i tak dalej. Warrior. Macie opisane wszystko ładnie. Guardian. I Shadows. To jest też do mojego wojownika. Każda postać ma chyba inny. Też wasz, wasz plecak. Jak widzicie, ten macie odblokowany i ten jeszcze. Te są zablokowane, bo chyba jest wersja darmowa. Dlatego. Dobra. Tutaj są wasze questy. Te questy, które wzięliście i wykonujecie. To prawdę mówiąc nie wiem, co to jest. A to, to są wpisane dungeony, jakie są. Rajdy, questy i tak dalej. Tak jakby, kurde, bonusy czy coś takiego. Nie wiem, jak to powiedzieć. Okej. Jak chcecie, kliknij sobie tutaj i tu macie wszystko ładnie pisane. Jest nawet okienko od gildii.
To są gildie wypisane, to jest ich przywódca. Można do jakiejś dołączyć. Mi na razie to jest niepotrzebne. Dobra. Na razie koniec z wpisywaniem. Bierzemy jakieś zadanie. Jak widzicie, rozmowa jest dość dziwna. Dla mnie. Okej, bierzemy. Ojej. Ajaj, pomyliło mi się. Dobra, quest. Co mamy zrobić? Mamy zebrać jakieś kamyki. A, nawet nie chcę się tego robić, dobra. Możemy rąbać drzewo, widzicie? Czyli można powiedzieć, że crafting. A, nic nie znalazłem. Teraz zbieramy coś. Nic nie znalazłem, dobra. Zaatakujemy jakiegoś potworka. Jakiś skill. O, coś mi tu wypadło. O, pierścionek. Ostrzegam, że to nie jest gra dla początkujących graczy w M M O. Trzeba znać język angielski, chociaż w małym stopniu, ale trzeba, żeby się coś połapać. O co w grze chodzi. Grafika jest dość ładna. Oto jest mapa. Tutaj macie wpisane, jakie są inne lokacje. Jest ich dużo. Bardzo dużo. Jak widzicie, macie dużo zwiedzania. No okej, to by było na tyle. Czegoś więcej się dowiem, to dopiszę w opisie lub coś w tym stylu. Dobra, do zobaczenia. Cześć.